Wielkimi krokami zbliża się ogromne muzyczne wydarzenie, jakim jest Eurowizja. Nas będzie reprezentować Blanka. I na co twoim zdaniem powinna zwrócić uwagę w swoim występie?
Ym, no, powinna na pewno popracować przed tym swoim występem, żeby to nabrało blasku. E, słuchałam tego numeru i tak naprawdę tam jest jeszcze trochę rzeczy do poprawienia. Nie będę wymieniać, bo ich jest dosyć sporo, ale no fajnie, jakbym miała jakiegoś takiego trenera, który się nią zajmie i ją naprawdę doszlifuje do tego występu.
A w takim razie jak oceniasz jej szanse w stawce konkursowej?
E, jakby to powiedzieć, to ja może opowiem taką historię, że Whitney Houston została wy, wy, wypuszczona na scenę w momencie, kiedy naprawdę, naprawdę wszystko umiała. No a tutaj się trzeba zastanowić, czy to jest na pewno ta dobra scena, bo numer jest świetny, radiowo świetny numer, natomiast pytanie, czy to jest na pewno ten właściwy e, tor, bieg wydarzeń.
Dokładnie tak. A czy może masz dla niej jakieś rady przed konkursem?
O kurczę, chyba nie. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, bo musiałabym, ja zawsze jak z kimś pracuję i mam ten materiał i mogę się nad tym troszkę bardziej zastanowić, to wtedy mam te złote rady. A tak to tych kluczy, bo ja nie znam osoby, więc ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć.